Mam tutaj właśnie nowy, ulepszony system montażu telefonu do takich urządzeń jak na przykład lornetka. Bardzo proste i skuteczne rozwiązanie. Nowa wersja tego uchwytu nie dość, że jest wykonana z aluminium, a nie z plastiku jak poprzednia, którą pokazywałem wcześniej, to ma regulację w trzech osiach, dzięki czemu z łatwością bardzo precyzyjnie można ustawić sobie telefon tak, aby można było nim robić zdjęcia lub filmować na przykład lornetką. Ten uchwyt pasuje do każdego telefonu dostępnego na rynku, więc nie musicie się martwić, czy macie kamerę na środku tylnej obudowy, czy może z boku. Sprawdziłem, jak nowy uchwyt poradzi sobie zamontowany na mikroskopie i tak jak się spodziewałem, o wiele szybciej byłem w stanie wyregulować sobie odpowiednio kamerę aparatu niż z poprzednim uchwytem. Bardzo dobrze również spasował do teleskopu, do filmowania i robienia zdjęć głębokiego nieba. Na pewno bardziej wymagające osoby lubiące tego typu fotografie będą bardziej zadowolone używając wersji aluminiowej niż plastikowej. Ten uchwyt możecie kupić na Amazonie, link zamieszczam w opisie filmu i życzę udanych fotek.